Dookoła południa.
No i jest, udało się w studiu <laughs> Dookoła Południa w Polski.FM Marta Wiśniewska, czyli Mandaryna. Witam ciebie.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Jak się słucha swojego wielkiego hitu po 20 latach?
Wspaniale, naprawdę, no głowa mi się kiwa i uśmiech mam od ucha do ucha. Lubię tę piosenkę, więc słucham jej z wielką przyjemnością.
Musimy sobie na tę okoliczność trochę powspominać, bo tak, wydałaś, bo to mówiliśmy w zeszłym tygodniu, swój najnowszy singiel, niejako podsumowujący taki comeback do tego, co było 20 lat wcześniej, ale to przecież nie jest twój pierwszy muzyczny głos wówczas, bo rok wcześniej opublikowałaś swój debiutancki album.
Tak, to prawda. Płyta, na której można było usłyszeć Every Night, to była moja druga płyta.
Tak, Mandarynkowy Sen.
Tak, więc w sumie trochę o tym zapomniałam, że rzeczywiście rok wcześniej wydałam debiutancką płytę i ona sobie też całkiem nieźle śmigała, więc można powiedzieć, że trochę więcej niż 20 lat temu pojawiłam się.
No ten skromny roczek, ale w ogóle gdyby tak śledzić twoją taką artystyczną drogę muzyczną, no to biorąc pod uwagę chyba te dwa nagrania dedykowane Michałowi Wiśniewskiemu, bo od tego się wszystko zaczęło, wtedy ówczesnego twojego męża, no to jeszcze wcześniej zaczęła śpiewać.
Ach, bo mówisz o Jestem jak jestem, gdzie śpiewałam tam piosenkę, bo już mówię, przecież ja nic takiego nie nagrałam, ale rzeczywiście były to występy telewizyjne w programie Jestem jak jestem.
Tak, tak, tak.
No, ale tak naprawdę to w ogóle mogłabym sięgnąć pamięcią jeszcze dalej, bo zaczęłam śpiewać, jak miałam 8 lat, 7-8 w zespole takim dziecięcym Krajki i tam w sumie nagrałam swoją pierwszą piosenkę na płytę tego zespołu.
Mhm.
I w zasadzie od tego wszystko się zaczęło, od śpiewania i tańczenia razem z rówieśniczkami.
No tak, ale tańczenie stało się tym najważniejszym dla ciebie zajęciem, zawodem, tak ocenianie, taniec zawodowy hip-hopowy. Jeszcze to jest akrobatyka chyba była.
To znaczy nie, ja jakby akrobatyka nie, przez chwilę miałam jakiś taki epizod w szkole kaskaderskiej, więc pewnie stąd to się wzięło.
I to miałem zapytać, o co chodzi z tą szkołą kaskaderską? Prawie 3 lata, no to co tam, lubiłaś się tak wystawiać, nie wiem, rodeo, marzenia samochodowe, jakieś skoki?
To taka była jakaś przyjemna odskocznia od tego, co robiłam, bo studiowałam wtedy na Wydziale Aktorskim w takim studium w Łodzi i na którymś z planów filmowych po prostu zobaczyłam, jak chłopcy jeżdżą konno, skaczą z dachu, biegają z palącymi się plecami. I ja mówię, wow, ale mają fajną szkołę. <laughs> I tak sobie pomyślałam, że może też spróbuję. I przez chwilę do niej uczęszczałam i naprawdę robiłam mnóstwo rzeczy i nauczyłam się, to duże słowo, ale popróbowałam szermierki i właśnie jakichś akrobatycznych sytuacji i jazdy konno, znaczy wskakiwania, zeskakiwania konnego, no ale też Jeździłam samochodami, skakałam z dachu, właśnie biegałam z palącymi się plecami.
Mhm.
Bardzo mi się to podobało. To naprawdę <laughs> jakbym dostała nowe zabawki w piaskownicy.
No super, naprawdę.
Więc to było całkiem przyjemnym dopełnieniem tego, co sobie tam robiłam.
Mhm. A były jakieś takie sytuacje ekstremalne, jak tak biegałaś z tymi palącymi się plecami, już sobie tak ciebie wyobrażam. Biegnie taka dziewczynka, kurczę, a tu jej ten fire, wiesz, z pleców wystaje.
<laughs>
No i co? Strażacy stali i gasili?
Nie, to były takie specjalne ubrania, które smarowaliśmy klejem i podpalaliśmy je i potem jak już żeśmy się wybiegali, to każdy kładł się na plecach i to się gasiło.
Mhm.
Chociaż był przypadek, mieliśmy w tej szkole chłopaka, który był pechowcem. Generalnie nie powinien raczej zabierać się za takie sytuacje, bo było mnóstwo jakichś takich przypadkowych, dziwnych wydarzeń. I na przykład jedną z takich sytuacji były te palące się plecy, bo on miał pod spodem bluzę taką bistorową.
Mhm.
I jemu ta bluza się stopiła, więc trochę mu te plecy poparzyło. Nic na szczęście się nie stało i się udało, było trochę więcej śmiechu niż, ale rzeczywiście było mu dużo bardziej gorąco niż nam.
No i to właśnie, ale ty bez ekscesów, bez jakichś takich niebezpiecznych sytuacji.
Tak, tak, tak.
No to dobrze. Wracamy do roku 2004, tak? Czyli twój debiut. Kiedy płyta ukazała się Mandaryna.com i kiedy były pozytywne recenzje, fajny oddźwięk, jeżeli chodzi o publiczność, która poznała cię od tej strony jako wokalistki, to co wtedy poczułaś?
Oj, wielką satysfakcję, radość, jakieś nowe powietrze, którym mogłam oddychać, jakiś taki powiew czegoś innego. Niby już jakiś czas śpiewałam, ale nigdy tak szeroko. No i było to dla mnie wielkie wydarzenie, to, że producenci byli z zagranicy, to, że to wszystko jakoś tak szybko się nagrało i naprawdę to był jakiś taki roller coaster, jedna płyta, potem druga płyta, mnóstwo fajnych.
Mhm, bardzo szybko, bo to było rok po roku.
Tak, ja też niezmiernie się cieszyłam, bo te teledyski, które wtedy nagrywałam, one no miały duży budżet, więc były takie dla mnie widowiskowe, fajne, takie jak sobie zapragnęłam, więc spełniłam swoje marzenie i odhaczyłam ten moment i bardzo byłam szczęśliwa.
Młodziaki, znaczy w ogóle zauważyłem to od lat, że Polacy mają krótką pamięć, więc trzeba im przypomnieć, a młodziaków nauczyć, że słuchajcie, to były takie czasy, skromne 20 lat temu, a siedząca tutaj w studiu w Dookoła Południa Mandaryna swoim albumem uplasowała się w podsumowaniu roku jako 10. najlepiej sprzedająca się artystka w Polsce. No to jest wynik naprawdę niesamowity, myślę.
Tak, to wielka radość i wielka satysfakcja i naprawdę poczucie tego, że Że to, co człowiek robi, jest coś warte i fajnie, jeśli się ludziom do tego kiwa i główka, i nóżka, i że się ze mną bawią, bo tych koncertów też graliśmy mnóstwo i naprawdę ta energia między nami była fajna, między nami a publicznością.
Mhm.
I tak to jest, no to jest niezmiernie miłe.
Teraz zrobimy sobie taki krótki muzyczny przerywnik i to nieco się tak przybliżymy do czasów współczesnych. Twój duet z Anią Świątczak. Pamiętasz?
Tak, oczywiście to była bardzo fajna współpraca. Ania zaprosiła mnie do nagrania jednego numeru, a nagrywała wtedy całą płytę, więc to było dla mnie bardzo przyjemne. Mamy trochę podobne poczucie humoru, a pamiętam, że w ogóle ta myśl padła wtedy, kiedy siedziałyśmy sobie pod salą taneczną, gdzie nasze dzieci tańczyły na sali, a my piłyśmy kawkę i tak, może byśmy coś nagrały? No, może to jest fajny pomysł. I tak się stało i też dobrze się przy tym bawiłyśmy.
I tak się rodzi przebój, no bo to kolejny przebój w twojej karierze.
Tak.
Słuchamy.
Dookoła południa.
Wracamy do spotkania z naszym dzisiejszym gościem, Mandaryna w studiu Dookoła Południa w Polski.FM.
Tak, to prawda.
A osobowość nie tylko artystyczna, jeżeli chodzi o sceniczne sytuacje taneczne czy piosenkarskie, ale także osobowość telewizyjna.
<laughs>
Skąd pomysł na to, żeby pojawiać się w różnego rodzaju show?
Lubię to. Po prostu. Lubię każdy rodzaj performance'u i dostarczania ludziom emocji. I korzystam z zaproszeń. Rzeczywiście teraz jest mnie trochę więcej, bo odpaliłam premierę singla w programie telewizyjnym. Później pojawiłam się w nim po raz drugi. Też byłam z moją córką w Azji, tak, z plecakiem.
Mhm.
I to jest miłe. Ja po prostu, tak jak mówię, ja po prostu to lubię, ale oprócz takich wielkich wydarzeń scenicznych lubię też jedną nogą sobie, a nawet dwoma, być w niszowym środowisku krakowskim i tam robię performance'y na przykład. I na przykład największą nagrodą za to jest cisza.
Mhm.
I to jest przyjemne też.
No jeśli chodzi o ten program, o którym powiedziałaś, Azja Express, z córką żeście wylądowały w finale, no to już nie byle jakie osiągnięcie.
Tak.
Natomiast kiedy pojawiasz <laughs> ale jak się pojawiacie razem przed kamerami, kiedy może was zobaczyć Szary Kowalski na całym świecie tak naprawdę, tak?
<laughs> Otarłyśmy się o ten finał, tak.
Bo przecież tutaj w Stanach Zjednoczonych też oglądają telewizję polską i każdy kanał. To jak to jest z tą taką granicą, nie wiem, no bo ty jesteś rozpoznawalną postacią, ale te granice, które generalnie jest tak, że ktoś ma jakąś tam maskę, z tej maski rezygnuje, idzie sobie do domu i jest Martą Wiśniewską, nie Mandaryną. A jak jest u ciebie? Czy ta linia nie jest tak bardzo zatarta, wytarta?
Nie oddzielam tego, to prawda. Marta Wiśniewska i Mandaryna to jest jedno ciało i jedna dusza. I nie zakładam maski Mandaryny idąc do programu, bo chyba bym tego nie umiała zrobić. Po prostu. I jak byłyśmy w tym programie, to nawet trochę zapomniałyśmy. No oprócz tego, że musiałyśmy łapać stopa dla trzech osób, to raczej robiłyśmy to dla siebie, cieszyłyśmy się każdym wyzwaniem, więc to nam zajmowało głowę, nie to trochę jak wypadniemy, czy ludzie nas będą w jakiś sposób oceniać, tylko po prostu chciałyśmy się dobrze bawić i muszę przyznać, że była to przygoda naszego życia, że bardzo żeśmy się sprawdziły i pod względem takiej bardzo pięknej relacji i tego, że wiemy, że damy radę, że jak nie mięśniami, to głową i można po prostu znaleźć w każdej sytuacji rozwiązanie i co też propaguję w życiu, że zawsze się znajdzie rozwiązanie, trzeba się tylko lepiej przyjrzeć.
Mhm. Ja też zauważyłem, że ty już tak się pięknie dostosowałaś do tej rzeczywistości, w sensie gruba skóra jednak jest i pewne razy, czy jakiś tam atak, czy hejt tak zwany, ciebie jakoś tak nie dotykają i radzisz sobie z tym dobrze, ale właśnie otwierając się i zacierając tę linię między domem a tym, co jest na zewnątrz, no to jakby się narażasz. Masz już taki, nie wiem, jakiś patent, żeby sobie radzić z tymi atakami ewentualnymi, sytuacjami newralgicznymi, nerwowymi?
Wiesz co, ja nie lubię się balsamować takimi emocjami, więc raczej ich unikam i o dziwo nawet mi się to udaje, bo też może dzięki tej Azji trochę odczarowałam swoją osobę i mój odbiór na zewnątrz. A myślę, że to w ogóle każdemu polecam. Trzeba znaleźć jakiś dystans do siebie, do świata. I tego, że jeśli ktoś tak bardzo kogoś nienawidzi albo tak bardzo mu życzy źle, to jest jego problem, nie mój.
Mhm.
I tyle.
Masz na swoim koncie 3 płyty. Ta ostatnia studyjna okazała się, jak dobrze pamiętam, w 2009 roku. Potem planowałaś wydać w 2013 czwarty album, ale wreszcie w ostatniej chwili jakby z tego się wycofałaś.
Też dawno temu. <laughs>
I mało tego, w nagrodę tego wycofania dostali twoi fani informację, że w ogóle kończysz ze śpiewaniem. Co się zadziało wtedy?
Chciałam przerwy. Wydawało mi się, że to jest czas na to, żeby chwilę złapać jakiś dystans i balans pomiędzy wszystkim, co mnie otacza. I bardzo mocno wtedy skupiłam się na swoich szkołach tańca, na tym, żeby je rozwinąć, na tym, żeby się tam dobrze czuć, żeby ludzie, którzy tam przychodzą, dobrze się czuli. I tylko tak jedną nogą lewą sobie wchodziłam w ten show biznes, jak tylko go potrzebowałam, ale okazało się, że nie tylko ja go potrzebowałam, ale też ludzie trochę mnie przywołali z powrotem.
I to jest dla mnie miłe.
No bo dzisiaj spotykamy się z powodu wydania twojego najnowszego singla, którym się pożegnamy. No zatem, co to jest za utwór i co on nam zwiastuje?
To jest utwór pod tytułem Lecę. Bardzo lubię latać w ogóle. I to jest utwór, który mówi o tym, żeby zostawić przeszłość za sobą i żeby po prostu iść, otwierać drzwi, łapać życie, jak się tylko da najlepiej i żyć najpiękniej po swojemu. A to zwiastuje jakiś taki etap w moim życiu, który zaczął się bardzo intensywnie, muzycznie, więc to na pewno nie będzie jedyny singiel. Myślę, że niebawem będą jakieś muzyczne zaskoczenia, a potem myślę, że też kolejny singiel. Jeśli chodzi o płytę, nie wiem tego, nawet o tym nie myślałam, żeby to wszystko złożyć w jakąś klamrę. Na razie sobie myślę. A jeśli chodzi o mnie, to jak już deklaruję się, że myślę o kolejnym singlu, to już jest naprawdę dużo.
Aha, a jakaś kooperacja gdzieś tam w tle głowy się pojawia? Ja pamiętam twoją współpracę z zespołem Groove Coverage.
Tak, to mój pierwszy singiel wtedy. Zrobiliśmy Here I Go Again. Oni...
Tak, zespołu Whitesnake.
Tak. I to zrobił zespół właśnie Groove Coverage. To było dla mnie bardzo duże przeżycie. Nie dość, że sięgnęliśmy po taki numer, więc trochę z drżeniem serca go nagrywałam. No i że akurat zespół, który był bardzo wtedy na topie, sięgnął po ten numer i po mnie, więc to było dla mnie fajne. Kooperacja, no nie wiem.
Nie wiesz, no czyli jest otwarta taka ścieżka, no okej.
Jak najbardziej, tak, jestem, bo to jest przyjemne, żeby trochę nie wiedzieć, jakby żeby wiedzieć, czego się chce, w sensie takim muzycznym, jaką drogą iść, ale nie zamykać się na wszystko, co przychodzi.
No i to jest piękna puenta naszego spotkania.
Super.
Marta Wiśniewska, Mandaryna leci, no leci z Dookoła Południa w Polski.FM po naszym eterze pięknie. Słuchamy tego najnowszego twojego dzieła. Dziękuję ci bardzo.
Dokładnie, dziękuję, lecę!
Polski.FM Chicago.